Witajcie, z tej strony Paweł, a tutaj laptop Lenovo Y siedemset, siedemnastocalowy. Fajna konfiguracja i siódemeczka i Nvidia dziewięćset sześćdziesiąt M. A jeszcze w te nowe gry można pograć. Już Wam mówię, co jest z tym laptopem nie tak. Laptop jest niestety po zalaniu. Ja już tutaj odkręciłem sobie śrubki. Jeszcze nie otwierałem pokrywy, więc razem zobaczymy, co tam się dzieje. Co gorsze, laptop był po zalaniu ponad miesiąc temu. Bateria cały czas w środku jest. Prawdopodobnie nieodłączona. To co? Sprawdzamy, co jest w środku. Szczerze się boję. Co my tu mamy? Patrzcie. Pierwsze, co nam w oczy się rzuca. Co tutaj się stało? To jest... To jest spalony. To jest wypalony plastik. To jest nasze złącze od y, taśmy dysku. Więc tutaj mamy pierwsze jakieś ślady. Zobaczymy, co tam dalej się dzieje. No jak na razie ja tam żadnych śladów zalania nie widzę. No akurat jak widzicie, nic nie ma. Żadnych śladów zalania. Nawet włączyłem wam lampkę <laughs> przez przypadek. To nie było planowane jak coś. No dobra, to co? Ściągam płytę główną. Zobaczymy, co tam dzieje się po drugiej stronie może. Może tam się ukrywa jakaś korozja, co? Śrubki od płyty już są odkręcone. Zobaczcie, możemy wyjąć płytę. Od razu wam powiem, aby wyjąć właśnie w tym modelu płytę, niestety musimy zdjąć wszystko praktycznie. Baterie, głośniki, e, nawet chłodzenie. No zobaczcie, pasta kamień praktycznie. Bo od nowości nie wymieniana. No dobra, to co? Sprawdzamy, co dzieje się po drugiej stronie. Także płytę sobie odłożę. Zrobimy sobie tutaj miejsce. I... No i co tu mamy?
Co, szukamy znowu zalania. To oczywiście nie jest zalanie, gdybyście się nam pytali. To jest niestety ten czarny klej stosowany przez Lenovo. Tak samo w tych, w P C H to samo. Właśnie często, często miałem w naprawie właśnie te laptopy z uszkodzonym P C H. P C H. Mam na to sposób, jak to, jak to wylutować bez zrywania padów, więc jest w porządku. A my co, szukamy dalej korozji. Ale powiem Wam, że płyta wygląda w porządku. Nie widać nigdzie śladów korozji. Już Wam powiem jedną rzecz, z tego co widzę. Tutaj dosyć sporo mogło nam folia uratować płytę. Zobaczcie, pod klawiaturą jest folia. Więc jeżeli było jakieś zalanie przez klawiaturę, powiedzmy, no to ta folia powinna nam trochę to zniwelować, to zalanie. No ale w porządku. Jeszcze sobie to, tą płytę przejrzę pod mikroskopem, upewnię się, czy tam na pewno nic nie ma. No ale jak na razie nic nie zauważyłem, tylko właśnie tak jak widzicie to wypalone gniazdo. Tylko pytanie, czemu ono się wypaliło? Eee, co do naprawy tego laptopa. Nie wiem, czy zmontuję to w jednym filmie, czy w dwóch. Tutaj albo będzie trzeba kupić dawcę płytę i przylutować te gniazdo. Niestety takiego gniazda nie dostanę pewnie. Chyba że gdzieś znajdę w płytach głównych podobne. No to jeszcze będzie do uratowania. No, druga sprawa. Musimy kupić nową taśmę. No ta się do niczego już nie nadaje, jak widzicie. To ciekawe, co z dyskiem się stało. Czy, czy, czy będzie sprawny jeszcze. To co, może zrobimy próbę. Wymontuję te gniazdo. Normalnie lutownicą po prostu popsujemy ten plastik bardziej i spróbujemy uruchomić płytę. Jeżeli nic nie znajdę, więcej śladów żadnych korozji. Co wy na to? No dobra, to co, biorę się do roboty.
Jak widzicie, nasze gniazdo zostało zdemontowane. Zobaczcie, co tu się stało. Mamy tutaj wypalone, wypaloną ścieżkę, niestety. I teraz tak sobie pomyślałem, jeżeli mamy tutaj zasilanie, najprawdopodobniej pięć woltów, i zrobiło się tutaj zwarcie przez jakąś substancję, jakąś ciecz z pinami sygnałowymi, tutaj mamy prawdopodobnie piny sygnałowe, do napięciu, napięcie pięć woltów mogło pójść bezpośrednio do naszego układu P C H i mogło go załatwić. Jest taka opcja. Ewentualnie częściowo go załatwić, powiedzmy uszkadzając nasz kontroler, który jest właśnie w P C H. E, może co, przeanalizujemy to, to, to sobie na schemacie. Mam, mam schemat do tej płyty, więc zobaczymy zaraz na schemacie, co tam się mogło stać. Schemat został uruchomiony. To jest nasz model płyty głównej. Zobaczmy sobie teraz schemat blokowy. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, tu mamy nasz układ P C H. A tutaj nasz dysk. Złącze naszego dysku, powiedzmy, jest bezpośrednio połączone z naszym układem P C H. Odszukajmy sobie tego, te gniazdo. To jest J H D D jeden. Mamy. I tak jak podejrzewałem, ósma, dziewiąta, dziesiąta nóżka to jest zasilanie pięć woltów. I tutaj mamy cztery, cztery, sygnał, cztery piny sygnałowe. Drugi, trzeci, piąty, szósty. To są nasze piny sygnałowe. Tutaj mamy jeszcze połączenie. To jest prawdopodobnie masa. Pin pierwszy, czwarty, siódmy. A z tego co widziałem, siódmy to jest właśnie pin obok tych, to jest ten wypalony pin. Więc jest szansa, że to tylko po prostu ten pin się uszkodził. Już Wam nawet poka- pokażę, że faktycznie że te, te sygnały idą bezpośrednio do naszego układu P C H. Odszukamy sobie to. Tutaj nie mamy nic. Zobaczymy sobie to. Może znajdzie nam. Ten też nie chce nam znaleźć. Ok, tutaj nam coś znalazło dalej. I tak jak Wam mówiłem, spójrzcie. To jest nasz układ P C H. I tu idą te cztery sygnały. Mamy napisane H D D.
Ale dobra, jest, jest dobrze, jest dobrze. Jeżeli mamy tylko wypalone tutaj właśnie masę, to nic się tam nie powinno stać. Więc co? Yy, może złożę tą płytę główną. Czy może jeszcze najpierw sprawdzimy może nasze rezystancje, czy, czy, czy tutaj nic się tam nie dzieje. To czekajcie chwilkę, tylko wezmę miernik. Multimetr uruchomiony. To co sprawdzimy sobie. To jest cewka naszego e, prawdopodobnie ładowania. To nic nie powinno być. Żadnych zwarć, jest w porządku. E, tu mamy bodajże linię pięć woltów, z tego co pamiętam. W porządku. Tutaj mamy trzy. Również w porządku. To nie pamiętam, do czego tutaj dokładnie było. A też zwarcia nie mamy. To jest chyba nasz, nasza cewka od zasilania P C H. Zwarcia również nie ma. Chociaż jest dosyć... Nie, możliwe, że jest w porządku. No i tutaj mamy zasilanie naszego procesora. To będzie pewnie nisko. Dokładnie. Tutaj będzie tyle tak samo. Zobaczcie. Tu również w porządku. Te tutaj też to są te wyżej cewki. Będą miały te tyle samo. Tu mamy naszą grafikę. Jest w porządku. I tutaj została nam cewka bodajże chyba pamięci RAM. Też powinno być w porządku. No dobra, to co, spróbuję uruchomić tą płytę. Przejrzałem już tak mniej więcej pod mikroskopem. Żadnych zalań nie ma, żadnych korozji. Więc możemy uruchomić tą płytę. Płyta wstępnie złożona, tak żebyśmy sprawdzili sobie. To co, podpinamy zasilanie. Dobra, wentylatory ruszyły. Kwestia, czy coś będzie na matrycy. Hmm, podświetla się. Jest Lenovo. Dobra, tutaj będzie restarty mogą być chwilowo. Bo wyciągnięta hmm, bateria. No jest wszystko.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Laptop będzie żył. Czyli kwestia teraz wstawienia tego gniazda. Przejrzałem płyty, niestety nie mam takiego gniazda. Więc myślę, że w dzisiejszym filmie raczej wam tego nie pokażę, bo muszę zamówić te gniazdo. Mamy dzisiaj czwartek, więc raczej nie dojdzie do końca tygodnia. Chciałbym wrzucić w tym tygodniu jeszcze film. Zamówię również ten konektor od dysku. On jest dostępny normalnie. Kwestia dysku. Dysk jest podłączony do kompa, ale jeszcze nie sprawdziłem, czy, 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 czy go widzi. No dobra, myślę, że będzie w porządku. Więc dla klienta mamy w miarę dobre informacje. Ewentualnie dogram mały update w oddzielnym filmiku. Po prostu jak już do mnie zjadą części i zamontuję to wszystko. No jak widzicie, jest, jest, jest dobrze. No i prawdopodobnie tutaj właśnie jakaś ciecz spowodowała nam zwarcie tego gniazda. No i się wypaliło gniazdo. Fajnie, śmiesznie to wygląda, co? Tak na początku myślałem, że może to użyć, by przy, przylutować, bo można to zrobić właśnie w inny sposób. Przy, zamiast tego gniazda po prostu przylutować na stałe, na stałe tą taśmę przylutować, ale no nie jest to zbyt fachowe. Ja tak nie robię. Więc zamówię, gdzieś poszukam tego gniazda i tyle. Dobra, czyli myślę, że dzisiaj krótki filmik z diagnozy laptopa po zalaniu. Całe szczęście małe zalanie. Dobra, co? Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka, komentarz, dzwoneczek. Jakieś tam nowe dzwoneczki wyszły. Nie wiem, nie znam się na tym. Dobra, to co, do następnego filmu. Więc na razie, hej.